Witamy wszystkich serdecznie na w kolejnym odcinku Planszówki nad morzem online. Jest ze mną
Bartek.
Szymon?
i Szymon, ja jestem Gandalf. I opowiemy Wam dzisiaj, co nowego przyjechało do nas do klubu. Jest to już drugi odcinek na temat naszych nowości. Teraz zakupiliśmy trochę gier z, dzięki współpracy ze sklepem planszostrefa kropka p l. Bardzo dziękujemy Adamowi za wsparcie nas, bo naprawdę szacun, <laughs> bardzo fajna zniżka. I serdecznie polecamy robić tam zakupy, bo naprawdę ma szeroki wybór gier i, i fajne tytuły. A przechodząc do tematu naszego odcinka, czyli co mamy nowego w klubie.
Pierwszą nowością, która do nas przyjechała, jest Nowy Wspaniały Świat, czyli gra karciana, w której gracze wcielają się w cztery różne imperia, które będą walczyć o wpływy w tym nowym wspaniałym świecie. Gra ma bardzo podobną mechanikę do Century Korzenny Szlak, gdzie najpierw draftujemy karty, potem te karty możemy budować, yy, które będą nam dawać produkcję albo punkty na koniec gry. Prosta, bardzo ciekawa. Do gry mamy również dodatek, yy, który wyszedł w sumie razem z nią, prawda?
To jest.
Dodatek jest ciekawy, bo jest to dodatek, można powiedzieć, Legacy, w którym przechodzimy kampanię. Każda, każda gra kampanii ma swoją kopertę, którą otwieramy, nie wiadomo co w niej będzie, więc, więc też ciekawy do sprawdzenia.
Okej, gra od jednego do pięciu graczy, także można też, też można grać solo.
czterdzieści pięć minut na rozgrywkę. Tak jest.
Polecam. Okej, kolejna, kolejna gra, może od razu dwie gry pokażemy, bo to w sumie jest bracia, siostry. Widać Azul. Są to dwie kolejne części Azula. Pierwszą też mamy w klubie, aktualnie jest wypożyczona, więc nie możemy jej zaprezentować. Natomiast to jest kolejna, druga część Witraże Sintry oraz gra, która wyszła dosłownie w miesiąc temu, czy coś koło tego, Letni Pawilon. Pierwsza, pierwszy z tych tytułów, czyli Witraże Sintry, polega na tym, że budujemy witraże i oczywiście jak punktujemy, mamy jak zwykle ładne, ładne kafelki, niektórzy nazywają je holsami. Może się pomylić i je zjeść przypadkiem. Druga, Letni Pawilon. Tu mamy kafelki w kształcie rombów. Układamy takie ładne gwiazdy, które widać tutaj na głównym pudełku. Graliśmy już bardzo fajny tytuł. Z tych trzech, Szymon, grałeś któryś?
Któregoś Azula grałem, ale którego, tego chyba lepiej.
W tego, w tego grałeś, w tego grałeś.
A to to cię pokonałem, tak, to był tamten.
No, dokładnie, <laughs> dokładnie to ten. Eee, nie wiem, w mojej ocenie jakby dalej druga część jest lepsza niż inne. Nie wiem jak ty.
Dla mnie trzecia najlepsza, najcięższa i najlepsza.
Pierwsza najlepsza.
Kolejnym tytułem, który dostaliśmy, jest gra imprezowa Eksplodujące Kotki. Jak sama nazwa mówi, jest o eksplodujących kotkach. Yy, Gra, gra jest od dwóch do pięciu graczy, trwa średnio piętnaście minut. Yy, Gracze wykładają karty do momentu, aż któryś nie pociągnie eksplodującego kotka. Jak wyciągnie, to przegrywa. I tak gra aż do momentu, gdy zostanie ostatni gracz.
Dodamy jeszcze, że Eksplodujące Kotki to był hit Kickstartera kilka lat temu, zdobyli chyba osiem milionów dolarów, więc to była jakaś abstrakcyjna w ogóle kwota.
Najwięcej osób wspierających było do tej pory.
Także mamy tą grę też u siebie w końcu, bo ona już wyszła jakiś czas temu. I idziemy dalej.
Następną nowością, jaką mamy, są minerały, czyli gra, która swego czasu wyskakiwała z lodówki.
<laughs> Gdzie się tylko nie spojrzało.
<laughs> Wszyscy, wszyscy o niej mówili, było o niej głośno.
Wszędzie gdzie można było, tak.
Jest to gra abstrakcyjna, w której zbieramy tytułowe minerały. Co ciekawe, wykonała ją Magdalena Śliwińska i była jej to praca dyplomowa. Gra abstrakcyjna, tak jak mówiłem, yy, od dwóch do pięciu graczy, dość krótka, trzydzieści czterdzieści pięć minut, bardzo ładnie wykonana i z dość ciekawymi miplami, które się przysywają do kafelków.
Okej, kolejna gra, która jest totalną nowością. Po angielsku The Crew, po polsku Załoga. Jest to gra, która została nominowana do Spiel des Jahres, czyli najlepszej gry, znaczy naj, najbardziej takiej poważnej nagrody w świecie gier planszowych. Załoga jest grą, ciężko ją w sumie określić tak naprawdę.
Na pewno jest to kooperacyjna gra.
Kooperacja.
Tak, jest na pewno kooperacja, aczkolwiek gra w zbieranie lew, po polsku trick taking, mechanika z angielskiego. Generalnie o to chodzi, że mamy około pięćdziesiąt misji w trakcie, które musimy przejść, grając w grę, i jest wskazane, że musimy zbierać konkretne lewy. Każdy ma jakieś cele specjalne, które musi wykonać i próbujemy je zebrać. Wydaje się, że taka prosta, prosta, śmieszna gra, aczkolwiek przy ósmej chyba misji <laughs> po prostu odpadaliśmy raz za razem, nie mogliśmy przejść, także jest sporo kombinowania i bardzo, bardzo fajny tytuł, także polecamy wydawnictwo Galakta, dobrą rolę.
Jest kombinowanie.
Kolejny tytuł, już troszeczkę cięższy, Runestones. Jest to gra, która wyszła po polsku w tym roku. Jest to gra od dwóch do czterech graczy na około sześćdziesiąt minut. Wcielamy się w tej grze w druidów, którzy wykuwają przy pomocy krasnoludów swoje runy. Mechanika to jest przede wszystkim deck building z możliwością dużej, palenia dużej ilości kart. Graliśmy w to na S N zeszłorocznym, bardzo przyjemne, polecam.
Szymon poleca.
Tak.
<laughs>
Jeszcze nie grałem, ale wydaje się fajna.
No nie będziesz w to grał. Dajesz. Nie, nie, dajesz, ja już sobie szykuję.
Następna gra Sierra West, wydawnictwo Lucrum Games. Sierra West, czyli klimaty Dzikiego Zachodu w czasach gorączki złota. Jest to gra z, też z elementem deckbuildingu yy, i worker placementem, takie pomieszane mechaniki. Gra, która co ciekawe ma cztery różne tryby. Jakby core mechaniki jest ten sam, ale każdy tryb wprowadza inne, inne rzeczy. Na przykład zbieranie jabłek, inny tryb zbieramy złoto, yy, więc tych trybów jest cztery. Gra jest od jednego do czterech graczy, na półtorej godzinki zupełnie starcza.
Miałem okazję zetknąć się z tą grą również na S N w zeszłym roku, <laughs> ale mieliśmy wersję francuską, nie przebrnęliśmy przez instrukcję. Ciekawe dlaczego, ale fajnie się zapowiadała, stąd też się pojawiła. Kolejna gra, Escape Tales, Rytuał Przebudzenia. Jest to gra, która miała swoją premierę około roku temu. Teraz wyszła druga część Low Memory i wiemy, że już szykuje się kolejna trzecia część. To jest gra również wydawnictwa Board and Dice, podobnie jak tamta, bo Board and Dice jest wydawnictwem polskim, a Lucrum drukuje po polsku ich gry. Natomiast wydają za granicę, natomiast w Polsce wydał to Portal Games. Jest to gra solo, tak naprawdę. Może grać oczywiście też więcej osób, natomiast generalnie jest mocno fabularna. To znaczy, że mamy tutaj pewną historię ojca, który próbuje ratować swoje dziecko i przechodząc przez poszczególne lokacje odkrywamy pewne sekrety, odkrywamy całą historię. Gra ma chyba trzynaście różnych zakończeń. Współautorem gry jest Matt Dębek, który wielokrotnie gościł u nas na planszówkach nad morzem. Z tego miejsca też serdecznie pozdrawiamy.
Pozdrawiam.
I tyle. Bardzo polecamy, świetne doznanie. Grę trzeba sobie najlepiej rozłożyć na kilka sesji, ponieważ cała rozgrywka to jest około czterech pięciu godzin, jak nie lepiej, także na dłuższe, na dłuższe pogranie.
Kolejna gra to Res Arcana, jedna z moich ulubionych w tym roku, która została wydana. Gra od dwóch do czterech graczy, około sześćdziesięciu minut. Jest to gra już troszeczkę bardziej skomplikowana, ale tak naprawdę zagrywamy tylko kilka kart w grze, które w taki sposób się kombują, że jesteśmy tutaj naprawdę świetne rzeczy w stanie wykombinować. Zbieramy złoto, zdobywamy punkty. Pierwsza osoba, która zdobędzie dziesięć punktów, wygrywa. Naprawdę dużo móżdżenia, dużo fajnego kombowania. Wydane przez Rebel. Szykuje się dodatek, który pewnie też zakupimy do klubu. Także polecam w to zagrać i spróbować.
Ja dodam, że gra ma rewelacyjne grafiki na kartach, naprawdę, to przyciąga.
I, i mnóstwo fajnych ikonek, <laughs> które, które trzeba ogarnąć.
Tak, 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 jest bardzo, bardzo dużo ikonek, dokładnie.
Tak. Yy, następna gra, czyli Fallout Shelter. Fallouta większość geeków zna na pewno. Fallout Shelter, czyli yy, przeniesienie gry, przeniesienie gry mobilnej na grę planszową. I w tej puszeczce mamy bardzo prostą grę yy, Worker Placement, yy, w której gracze rozbudowują swoje piętra swojego bunkru. Rozbudowują w nowe, nowe pomieszczenia, które dają nam, dadzą nam trzy różne surowce podstawowe w grze, czyli wodę, jedzenie i, i energię. Dodatkowo co rundę do naszych pomieszczeń będą wpadać różnorakie potwory, bandyci i jakieś klęski typu pożar. Gra bardzo prosta, fajnie wykonana. Podoba mi się tutaj, że każdy z graczy ma siedem mipli i każdy z tych mipli jest inny. Każdy odpowiada za inną cechę jakby mm, rozbudowy postaci.
Special.
Dokładnie, special. Dla fanów Na pewno będą wiedzieć, o co chodzi.
Ci, co Fallouta to wiedzą.
Ciekawe, krótka, polecam.
Dodam, że też wyszła gra planszowa w ogóle Fallout, ale to zupełnie inny kaliber gry.
Tak jest.
Niestety jej nie mamy.
Jeszcze.
Jeszcze. <laughs> Możliwe, że kiedyś kupimy. Kolejna gra, która jest zupełną nowością, to dostaliśmy również od sklepu Plansza Strefa. Autorem gry jest Michał Sieńko, gra to jest Unia Lubelska, którą wydali w ramach swojej fundacji Trach. Serdecznie pozdrawiamy Michała, bo się Michał też gościł nas, u nas na planszówkach. Gra opowiada o tak naprawdę Unii Lubelskiej, jak sama nazwa wskazuje, czyli Królestwo Polskie i Księstwo Litewskie łączyło się w dawnych czasach. Warto grę spróbować dla fanów historii, gdzie no jako stowarzyszenie promujemy bardzo takie gry historyczne, warte polecenia. Jeszcze nie mieliśmy okazji zagrać, na pewno jeszcze siądziemy. Gra jest przeznaczona dla dwóch lub czterech graczy, co ciekawe. To znaczy, że można grać pewnie tutaj parami. I co? Tyle. Ładne grafiki. Rysował je, Szymon pewnie kojarzy, nasz wspólny znajomy Radek Jaszczuk.
Tak.
Także z Radkiem właśnie od niedawna współpracujemy również w różnych kwestiach. Także fajne rysunki można popatrzeć.
Kolejna jest Sagrada. Jak to Sagrada, czyli budujemy witraże. Gra od jednego do czterech graczy. Jedna z gier, którą najczęściej biorę na plażę, ponieważ nie ma, nie ma za czego za bardzo tam zwiewać. Jest kilka kart, ale pozostałe elementy to są przede wszystkim kostki, duża i ciężka planszetka, na której wkładamy kostki. Yy, I, i, i staramy się tworzyć również komba. Yy, należy kłaść kostki tak, aby zawsze je, inny kolor był obok yy, innego yy, i nie mogą być również takie same cyferki. Bardzo fajna, przyjemna, nie za długa gra, w której trzeba pokombinować, a jak to kościanka jest również troszeczkę losowa.
Tutaj tylko jeszcze dodam, że akurat ten egzemplarz Sagrady mamy jeszcze z dodatkiem, który pozwala grać również pięć sześć osób i jest tutaj mechanika tak zwanej prywatnej puli tych kostek, którą możemy też dysponować. Całkowicie zmienia to rozgrywkę, bo musimy myśleć już długofalowo, nie możemy polega-, polegać tylko na zwykłej losowości na kostkach.
Mi się to nie podoba.
<laughs> Każdy ma swoje gusta. I ostatnia gra chyba na, na tym filmiku, czyli...
Last but not least, Na skrzydłach, czyli hit wydany w Polsce przez wydawnictwo Rebel. Na skrzydłach nie trzeba tak naprawdę przedstawiać, wszyscy tą grę znają. W tegorocznych Golden Geek Awards zdobyła chyba wszystkie kategorie, jakie mogła.
Tak.
Yy, gra, w której...
No, zwycięzca Spiel des Jahres dwa tysiące dziewiętnaście, więc no hit nad hitami.
Dokładnie, dokładnie. Gra karciana, w której zagrywamy karty pta-, ptaków na swoją planszetkę. Każdy ptak ma swoją umiejętności. Rozpatrujemy te umiejętności od prawej do lewej. Znosimy jajeczka, te jajeczka wykorzystujemy na różne dodatkowe akcje. Ładnie bardzo wykonana na pewno, tak jak zresztą większość gier z Stonemaier Games.
Który był oryginalnym wydawcą.
Jajeczka, ptaki, to od ilu to jest lat?
<laughs>
No, wiesz co?
Grę wydał również Stone, oryginalnie Stonemaier Games. Akurat oni słyną z wydawania pięknych gier i ładnie wykonanych. Między innymi pewnie kojarzycie Scythe, ostatnio wyszedł Viticulture po polsku, więc są to gry, które robią wrażenie. Właśnie na skrzydłach jest jedno z takich gier. To jest ładny karmik, który tam, nie wiem, jaką funkcję w sumie pełni, <laughs> ale...
To jest taki Dice Tower.
Tak, ale, ale znaczy mechanicznie jakby do niczego tam nie, nie jest potrzebny, można spokojnie się bez niego obejść, tak jak drzewko w Everdellu, ale, ale tak, ale robi fajne wrażenie i rzeczywiście przyciąga wzrok. Także również fajna, fajna gra i no nie bez powodu zdobyła nagrodę Spiel des Jahres, bo mechanika tam jest na tyle prosta, że jest to gra spokojnie do, dla początkujących y, i rodzin, gdzie spokojnie mogą w to zagrać.
Tak jest, także wypożyczajcie.
Także pożyczajcie. Yy, tyle z nowości, które tu mamy, nie pokazujemy wszystkiego, co, co jest, jeszcze mamy kilka tytułów. Yy, niedługo będziemy opowiadać o, o naszych grach już tematycznie, czyli gry rodzinne, gry euro i, i tak dalej. Yy, jeśli chcecie wypożyczyć od nas gry, kontaktujcie się z nami na podany tutaj adres. Spis gier, które, które mamy dostępne, również tutaj podajemy na, no, na przykład z tej strony. I tam możecie sobie zobaczyć, co tam jest. Grę wypożyczacie wpłacając do nas kaucję. My tą grę wam udostępniamy na miejscu, jeśli jesteście z Koszalina, lub też wysyłamy pocztą za, za waszą opłatą. I co? Tyle chyba z naszej strony na dzisiaj.
Dziękujemy.
Idziemy grać w gry.
Idziemy grać w gry, a widzimy się w kolejnym filmiku pewnie za tydzień.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Hej.
Jakoś poszło.
Tak, dobra.
Kurde, to bez cięć prawie.
Łatwo.
Tylko że znowu długo. Gandalf to się lubi rozbujać, nie?
Tak, tak.